Cześć dziewczyny, witamy Was gorąco. Madzia i Gosia.
Cześć.
Dziś pogadamy trochę na temat biustonoszy do zadań specjalnych. Wiadomo, że one są, słuchajcie, ciągle rozwijają się w tym zakresie, ciągle pojawiają się nowe modele, ale również udoskonalane są te, które są Wam już dobrze znane. Taka właśnie jest balkoneta. Inaczej wcześniej kojarzycie lepiej bardotka, tyle że balkoneta jest po prostu wyższa od bardotki. Wiadomo, trzyma się bez ramionczek, ma silikon dookoła. Zwróćcie uwagę, to co ma Madzia właśnie teraz ubrane. Ona ma taki pasek silikonowy i nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś był na stałe, teraz już nie jest. Można ten paseczek sobie zdjąć i zapiąć sobie normalny materiał. Również, chociaż jest aktualnie bez ramionczek, mogą być te ramionczka dopięte zarówno w wersji podstawowej, jak i w wersji na szyję. Do tego dochodzą oczywiście jeszcze te same kombinacje w wersji ramionczek silikonowych. Także beżowy kolor, gładki, tak naprawdę będziecie miały do każdej kreacji. Nie musicie specjalnie kupować czarnego, beżowego, jakiegoś innego. Po prostu jeden beżowy wystarczy. Tak zwany do zadań specjalnych, ale w dekolcie typowym karo, czyli prostym. Nie żadne serki wycięte, głębokie, po prostu prosty dekolt. I to jest pierwsza nasza opcja w naszej propozycji. Magda, jak Ci się podoba do Twojej bluzki?
Bardzo wygodne, pasuje. <laughs> Nic więcej nie trzeba, nie widać.
No i nie widać, nie? Nawet jak trochę tego beżu gdzieś tam wychodzi, to nic nie szkodzi, bo to jest kolor taki cielisty.
Tak, tak.
Dla tych z Was, co wybrały sobie dekoldzik bardzo głęboki, tak zwany serkowy, aż do samego końca, tak żeby wyeksponować piersi, czyli zebranie piersi jest do środka, do góry, z głębokim dekoltem. To ten model się sprawdzi bardziej. Ma oczywiście ramionczka odpinane, ale nie można chodzić bez ramionczek przy tym modelu. Możecie sobie wymienić na ramionczka silikonowe, ale tył również jest odpinany i tu też możecie sobie dopiąć ramionczko silikonowe, dlatego że on jest nie tylko regulowany, ale również odpinany. I zwróćcie uwagę, że jest znacznie cieńszy niż ten model w balkonecie, którą prezentowaliśmy przed chwileczką. Również możecie to troszeczkę sobie obniżyć. Wówczas przy tym takim dekoldzie, powiedzmy sobie z tyłu, głębszym, nie całkiem takim zwykłym, ale głębszym i niezbyt dużym, tylko takim, bym powiedziała, obniżonym nieco. Też się świetnie sprawdzi. Możecie oczywiście sobie przepinać na szyję, na krzyż, na opcje silikonowe, jak tylko chcecie. I również beżowy kolor, choć najmniej <laughs> zmysłowy, ale praktyczny, nie Magda?
Do wszystkiego można to wykorzystać, więc starajcie się wybierać takie modele, które są rzeczywiście praktyczne i do różnych opcji o podobnych dekoltach wykorzystacie, żeby nie mieć specjalnie wszystkich kolorów, bo nie ma takiej potrzeby. Beżowy jest taki właściwie uniwersalny. Teraz coś dla fanów spacerów, czyli takiego modelu, powiedzmy sobie, pozbawionego push-upa. Nie za duży dekolt, bo on jest raczej taki, powiedziałabym, półdekoltowy, delikatna taka kopa, prawda? Mam na myśli samą strukturę materiału tej miski. Ona jest, słuchajcie, taka plastyczna, mięciutka, chociaż wygląda na usztywnioną, ale nie do końca jest. I to jest właśnie spacer. I tutaj, dziewczyny, macie wersję pełniejszą i ten model ma różne opcje, bo oczywiście można go też przepiąć na normalne ramionczko, które jest regulowane w podstawie, bądź ten pasek obniżający zapięcie, gdzie możecie mieć cały tył mocno wydekoltowany. Jeżeli chodzi o same ramionczka, możecie sobie je poprzepinać na krzyż, na opcje silikonowe, na szyję, jak chcecie. Byle nie nosić go bez ramionczek, podobnie jak tego drugiego modelu. Tylko ten pierwszy, który Madzia prezentowała przy tej białej bluzce, on właśnie jest opcją do noszenia bez ramionczek całkowicie. A ta wersja jest dla tych z Was, co lubią mieć pełniejszy dekolt, czyli krótko mówiąc, nie wydekoltowany, a pełny.
I wygodny.
<laughs> Właśnie, on jest wygodny. On jest w ogóle w dużych miskach też robiony, dlatego żeby tak naprawdę dać też alternatywę dla tych z Was, co mają właśnie większe piersi. Słuchajcie, nie może zabraknąć również czegoś, co jest bardzo wyjątkowe, bo to jest ten model, który Madzia ma aktualnie na sobie. To jest bardzo dobrze Wam znana konstrukcja bezdrutowa, dlatego ma przedłużaną tą część dolną, ale również, słuchajcie, ma przepiękny tył. Można go nosić również oczywiście po odpięciu tego klipsu w normalnej formie, ale przepięknie wygląda na plecach, jak jest właśnie w ten sposób zaczepiony, dlatego że te plecy są takie z koronką i z gładkością, ze wszystkim. <laughs> A przód jest przepięknie wyeksponowany, mocny dekolt, ale mimo że to nie jest dekolt twój ulubiony, to się też, Magda, dobrze czujesz, co nie?
Dobrze się czuję. Nie lubię push-upów, ale ten jest bardzo wygodny.
On ma taką delikatną piankę, odrobinie powiększającą, ale z drugiej strony przez ten dekolt taki, który jest dosyć, powiedziałabym, bardzo efektowny, <laughs> robi wrażenie i jest taki miękki. On nie jest taki sztywny, że jak ubierasz, to po prostu jak nie twoje piersi.
Jest.
Także to twoje. <laughs> Słuchajcie, oczywiście jest sporo też modeli Na duży biust, które są w formacie softowym, miękkim, które mają możliwość odpinania ramionczek, co za tym idzie, możliwość przepięcia ich na silikonowe, na szyjkę, na krzyż, w różnej opcji, jaką potrzebujecie, tak żeby nie było widać absolutnie żadnych opcji ramionczkowych na górze, ale nie nosimy softów nigdy, przenigdy <laughs> bez ramionczek, dlatego że on nie ma możliwości się utrzymać.
Zdecydowanie.
Ale te panie, które mają powyżej rozmiaru K, no trudno jest zaproponować wersję usztywnianą, bo balkoneta też jest robiona w dosyć dużych rozmiarach do II, J też się pojawiają, ale już K wzwyż niestety nie. Dlatego wówczas pozostają softy, które przepięknie zbierają, są w różnej opcji robionej, bo są i w balkonecie, i mocniej wykrojone, i pełniejsze, w zależności od tego, jakie są wasze potrzeby, i mają możliwość odpinania ramionczek. Część z nich. To jest bardzo ważna kwestia, dlatego że istotne jest, żeby się dobrze czuć w modelu, nie kupować go na raz, a móc korzystać z nim i na co dzień, i na specjalne okazje. I to chciałam Wam przekazać, że nie musicie się zmuszać do noszenia niewygodnych staników, tylko po to, żeby było ładnie w sukience. Możecie mieć to, co potrzebujecie, tylko fajnie, jak przychodzicie do nas ze zdjęciem sukienki albo dzielicie się krojem i wtedy <laughs> możemy na żywo Wam zaprezentować, jaką opcję stanika w danej waszej kreacji najlepiej się będzie prezentowała, najlepiej będziecie się czuły, bo zawsze najważniejsze dla nas jest to, żebyście się czuły w staniku od nas, jak w drugiej skórze. Także piszcie w komentarzach, co jeszcze chciałybyście zobaczyć w tym zakresie i łapki w górę. <laughs> Do zobaczenia w kolejnym odcinku.